Witamy po reklamach porządnych przedsiębiorców, włocławskich oczywiście, i zajmiemy się troszkę mniej porządnym przedsiębiorcą, który wyprodukował buty, buty o napisie high-tech, niekoniecznie firmy high-tech, jak tu z panem Janem sobie analizowaliśmy.
No bo czy ten przedsiębiorca akurat o tej renomowanej nazwie pozwoliłby sobie na to, co Państwo za chwilę zobaczycie, to już mamy pewne wątpliwości.
Okazuje się, że jeden z klientów, Polak, kupił buty, zapłacił za nie sto siedemdziesiąt złotych, tak ustaliliśmy, że ten model tyle kosztuje. Wrzucił do osiedlowej pralki i się mu całe rozlazły. Ale jak miały się nie rozejść w praniu, gdy e, okazuje się, że takim elementem głównym, bazowym podeszwy tego spodu buta była, szanowni Państwo, taka dykta pilśniowa.
No więc do tej dykty był jeszcze taki element jakby mocujący e, z blachy doczepiony i to miało być tym pewnie, pewnie tak, torsion system i oczywiście high-tech jak najbardziej.
System torsion.
<laughs>
E, dokładnie. Szanowni Państwo, no, buty trekkingowe, czyli buty do takiego intensywnego chodzenia, biegania, e, często po no, dość nierównym terenie, a, a, zro, a zrobione z dykty dokładnie.
No okazały się zwykłym paździerzem. <laughs>
I przypomniała mi się taka sytuacja, kiedy byliśmy z panem Janem na moście we Włocławku, żeby Państwu pokazać, jak pięknie zrobiono nam bieżnię podczas ostatniego remontu.
Oj tak, tak.
I wtedy sobie szydziliśmy, że pewnie w warunkach przetargu było użycie masy, którą wylano jako nawierzchnię wysokiej jakości, czyli high-tech, wysokiej technologii, no to, no to użyli masy z kubła z napisem high-tech, jak te buty.
I tak wyszło.
A producent może nawet nie wiedzieć, że takie robi ten oryginalny producent.
<laughs> Być może tak rzeczywiście jest, a dodatkowo, tak już na puentę, właściciel tych butów martwi się teraz, bo jak pan wspomniał, panie redaktorze, wyprał te buty w pralce osiedlowej, pralce, którą wycenia na dwadzieścia tysięcy złotych, całe osiedle korzysta, teraz boi się tam pójść do miejsca, gdzie ta pralka jest, bo obawia się, że to wszystko brudne, porysowane i jest mu strasznie wstyd.
A mi żal tych wszystkich fabryk polskich obuwia, które zostały sprzedane za grosze albo kompletnie zniszczone.
O właśnie.
Fabryki, które produkowały bardzo solidne buty. W tej chwili to jest import z różnych części świata, głównie z krajów azjatyckich. Produkowane są takie badziewia. Kupujemy to, no bo kto by podejrzewał, że jakaś renomowana marka w pierwszym praniu, w pralce. No, a no nawet, nawet przemysł obuwniczy oddaliśmy, poddaliśmy się kompletnie. I cały czas te same mądre głowy przemawiają do nas, jak to mamy postępować, co mamy robić, gdzie inwestować, na kogo głosować.
Mhm.
O, niech się teraz pod tymi butami podpiszą. Troszkę tu narzekamy na tych polityków, na, na, na te buty, które nam tu sprowadzają do krajów, że nie ma odpowiedniej kontroli, żeby to, żeby to jakieś sito zastosować, tak?
No, narzekamy, bo taka rzeczywistość nas otacza i Państwo też ją obserwujecie.
Ale, szanowni państwo, jest nadzieja, tych iskierek nadziei jest coraz więcej, gdy analizujemy sobie państwa zgłoszenia do naszej na przykład redakcji, stwierdzamy, że coraz więcej ludzi dobrej woli przyłącza się do takiego normalnego, gospodarskiego myślenia na przykład o, na, o naszym mieście.
Tak.
Młodzi ludzie, na których często narzekamy, nie do końca też są zepsuci przez system nauczania, jaki starano się wprowadzić, żeby tych ludzi zepsuć. Nie mam żadnej wątpliwości. I ci młodzi ludzie potrafią zareagować na następującą sytuację. Gdzieś tam sobie w czytelni jest jeden nazwany amebą, który przycina sobie nożykiem, szanowni państwo, na stole w bibliotece, w czytelni ściągi. Z niego będzie przyszły polityk, który być może będzie system edukacji nam kształtował.
Tak, kształtował, oczywiście.
A drugi nagrywa go telefonem komórkowym, kamerą tam zainstalowaną, żeby nam wszystkim pokazać, jaki z tamtego, cytuję, przygłup.
No, przygłup to jedno, ale przygłup, który niszczy mienie publiczne, który, który niszczy to wszystko, co jakoś tam wspólnie wypracowaliśmy. No to jest jednak jeszcze coś gorszego.
No tak, a cóż tam blat,
To nie jest biurko w moim pokoju, w moim domu.
bo tamto to dbam,
No oczywiście. Zresztą byłyby konkretne sankcje od rodziców.
albo musiałby odkupić nowe. Bardzo mnie osobiście cieszy taka postawa i e, wyjątkowo wtedy wkurzam się, jak na przykład majątek miejski darowany Państwowej Wyższej Szkole idzie w ruinę i cały czas mają o sobie dobre zdanie i jeszcze, szanowni państwo, rozpuszczają plotkę, że my, nasza działalność, my normalni dziennikarze, powodujemy, że przez to pieniądze nie wpłyną do Włocławka, że to my, dobrze wykonując swoją pracę, psujemy wizerunek tak pięknie zarządzanej uczelni, bo my nie chcemy, żeby pieniądze do Włocławka spływały.
Skandal.
Cóż to za retoryka, panie Janie?
To jest coś niebywałego, że można użyć tego rodzaju argumentów wobec ludzi, którzy W zasadzie najczęściej, <laughs> chciałoby się powiedzieć, charytatywnie wykonują swoją pracę wobec społeczeństwa, bo nie czerpią tego typu uposażeń, nie otrzymują tego typu jak ludzie zarządzający wyższymi uczelniami, ludzie, którzy rozmawiają z dziennikarzami, mówiąc o milionach złotych, a nie zajmują się tym, że te miliony są tracone na chociażby zaniedbaniu budynku miejskiego. Z uśmiechem na twarzy można bowiem powiedzieć, że budynek no, szacowany był na trzy miliony, my go szacujemy na tam milion sześćset, milion czterysta. Co to są za pieniądze stracone? To, to nas nie interesuje.
A do tych wszystkich, którzy używają kłamstwa i plotki, że to my, pokazując patologię, do jakiej się przyczynili ci właśnie ludzie, politycy, dyrektorzy, prezesi, że to my, publikując te materiały, niszczymy nasz samorząd. No i teraz nasuwa się pytanie, czy my mamy w związku z tym, szanowni państwo, nie pokazywać, jeżeli ktoś marnotrawi wasze pieniądze, w związku z tym płacicie większe podatki, do których już nawet się może przyzwyczailiście. Nawet już nie wierzycie, szanowni państwo, że moglibyście płacić niższe podatki, gdyby tamci nie marnowali waszych pieniędzy.
Nie, nie, bo cały czas ludzie słyszą, trzeba płacić jeszcze więcej, bo brakuje na to, na tamto i tak dalej. Nawet nie pomyślicie, że możecie płacić mniej.
Pieniędzy jest wystarczająco dużo, żeby było dwa, trzy razy więcej widać te pieniądze. Ale niestety są marnotrawione. Od czasu, kiedy w naszym mieście jest telewizja C W dwadzieścia cztery, pewni ludzie zaczęli się pilnować. Już nie imprezują pod naszymi oknami niemal, tylko gdzieś wyprowadzają się na wsie i tam sobie, szanowni państwo, te imprezy integracyjne w, w gronie własnych partii urządzają. Boją się, boją się, bo wiedzą, że jest telewizja C W dwadzieścia cztery i pokaże, jak przepuszczają państwa pieniądze. My będziemy państwa informować, bo gdy zaprzestaniemy informować o tej całej patologii, to ci ludzie, którzy bezczelnie wciskają, że są bardzo porządnymi obywatelami, zmarnują tych pieniędzy jeszcze więcej. W związku z tym będziemy płacić jeszcze większe podatki. Tak więc odpowiadając na najnowszą plotkę o tym, że ujawniając te wszystkie fuszery, do których doprowadziliście, nie chcemy, żeby miasto się rozwijało, to już z góry wam mówimy, obojętnie czego nie wymyślicie, to i tak będziemy pokazywać, i tak będziemy pokazywać. Panie Janie, pan to będzie wiedział, jak wytłumaczyć takie zjawisko. E, ludzie są podzieleni. E, jakby na czele poglądów politycznych pewnych grup społecznych, środowisk lewicowych, środowisk prawicowych, stoją funkcjonariusze partyjni, którzy W zależności od ich charakterów, może układów z innymi siłami zagranicznymi, doprowadzają do takich sytuacji, że lud bądź jakieś tam grupy ich kochają.
Mhm.
Bo na przykład za tego lub za tamtego to ja miałem wyjątkowo dużą emeryturę albo mogłem sobie, wie pan, dorobić takie drob, drob, drobne, drobne kwotki.
Tak, są takie wspomnienia. Mhm.
I teraz pan wie, ja wiem, że ci liderzy polityczni, za których rządów ci ludzie zwykli mogli sobie dorobić, to wie pan, że oni rabowali miliardy.
Mhm.
Nie tysiące, nie setki, miliardy. Przez co zubożyli dany kraj na tyle, że ci, którzy mogli sobie tam dorobić, mówiąc wprost, dokraść drobne kwotki, znacznie na tym stracili, bo co z tego, że on sobie mógł tam pięćdziesiąt złotych dziennie zachachmęcić, jak okaże się, że na operację, na dolegliwość, która go mu się akurat przydarzyła, będzie musiał czekać dziesięć lat, czyli szybciej umrze.
Tak.
To jaka z tego korzyść była, że ten lider, w którego patrzy jak święty obrazek, tak dobrze rządził i mało, on jeszcze chce, żeby on rządził znowu, jak przecież <laughs> przedwcześnie umrze taki biedny, nieświadomy człowiek. I na czym polega ten fenomen, że ludzie tak obstawiają często tych, którzy najpierw służyli jednemu mocarstwu, a potem przerzucili się na drugie mocarstwo i cały czas mają zwolenników. Jak to się dzieje?
My jesteśmy czasem tak zubożeni i tak już pozbawieni pewnej nadziei, że w ogóle jakiś drobny, taki drobna życzliwość, tak nam się wydaje, że ta możliwość gdzieś tam zachachmęcenia, jak pan powiedział, to choćby taka drobna szansa, to już manna z nieba jest wręcz.
No stworzyli mi możliwość.
No bo my sobie nie wyobrażamy, że będziemy dobrze zarabiać, żyć w dobrze zarządzanym kraju. My się cieszymy, jak w ogóle ktoś nam dwadzieścia złotych do emerytury dopisał.
Nie wierzymy w to,
To już jest zbawca i błogosławić jego pod niebiosa. A tak jak pan powiedział, w tym samym czasie te drobne takie ukłony w naszą stronę ukrywają to, co zarabia się naprawdę, co zarabiają ci liderzy opinii publicznej i liderzy partyjni.
za który często dalibyśmy się pokroić, na których głosujemy w wyborach.
I co jest najlepsze, sąsiada byśmy, za przeproszeniem, powiesili, dlatego że on tego drugiego popiera, a nie tego naszego. Chociaż to z sąsiadem powinniśmy żyć dobrze i y, tworzyć ten kraj, a nie wierzyć w ślepo w te głupoty, które nam opowiadają.
No i żeby tak udowodnić, że jest to jednak zły sposób postępowania, znaleźliśmy mema. Bardzo prostego w odczycie. Minimalna płaca sprzątaczek osiemdziesiąt pięć złotych za godzinę w Norwegii.
Ola Boga.
Dla porównania kilka złotych w Polsce na godzinę, ale to nieważne jest. Ważne jest Przesłanie do tych wszystkich e, ludzi, którzy gdzieś tam na prowincji, w samorządach uważają się za tych, którzy stoją na szczycie łańcucha pokarmowego, społecznego, za tych, którzy bronią złych włodarzy, bronią złych polityków. Spojrzą, ile zarabia sprzątaczka w Norwegii, w kraju, w którym normalnie ułożono gospodarkę.
Tak. W którym władza dzieli się z obywatelami i wspólnie korzystają z tego, że ich kraj jest bogaty, a nie jest tak, że ci najbogatsi mają jeszcze więcej, a najbiedniejsi cieszą się, jeżeli spadną okruchy z pańskiego stołu.
Notabene Białoruś należy do takich krajów, gdzie prezydent, mimo różnego rodzaju szykan, embarga ze strony Zachodu na ten kraj,
No się i wieszania psów na potęgę na tym jak kraju właśnie.
dzieli się właśnie zyskami z obywatelami tego kraju. Dlatego obywatele Białorusi nie żyją jak obywatele Korei Północnej, która już jest kompletnie zaszczuta.
No i panie redaktorze, to prezentowaliśmy w naszym programie również. Białorusini mają własny przemysł, Białorusini dbają o te własne marki, Białorusini wiedzą, że produkować należy u siebie. Białorusini nie popełniają tych błędów, które popełniliśmy my na potęgę.
A my teraz, od jakiegoś czasu, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, mamy rządy. One są różne, te rządy, różne ugrupowania. Często te, które trzymały z bratnim Związkiem Radzieckim, który ssał nas ile weszło. Ci ludzie trzymają teraz z bratnią Unią Europejską, która ssie nas ile wejdzie. Jakby nie wierzyli, że sami mogą stanowić kraj autonomiczny, który, w którym się będzie zarabiało i oni też będą zarabiali.
Właśnie.
Właśnie, szanowni państwo, żołnierze amerykańscy przyjechali do Lublina. Nie wiem, czy państwo widzieli to w telewizjach głównego nurtu. Myślę, że państwo tego nie widzieli. Mieszkańcy Lublina wyszli protestować przeciwko tym wojskom amerykańskim, które panoszą się po głównym placu w Lublinie, jeżdżą wozami bojowymi po, jak domniemam, licho skonstruowanym bruku, bo to wszystko, co unijne, to zaraz się zarwie.
Ale to, to niebywałe, tak. Tak. To licho.
Ale Lublinianie mówią, nie chcemy was, nie chcemy kolejnego Pearl Harbor z Polski. Wyjeżdżajcie stąd. Kawałek materiału zamieszczonego przez użytkownika Sumienie Narodu.
Żołnierze amerykańscy panu przeszkadzają w tym miejscu.
To znaczy przeszkadzają.
No to no.
Oczywiście, że tak. Każdy obcy żołnierz przeszkadza mi w Polsce. Polska chce, żeby Polska była krajem suwerennym i wolnym.
Myśli pan, że nasza armia jest w stanie obronić kraju bez żadnej pomocy?
Więc dlatego powinniśmy... A, a czy pan sugeruje, że my Polacy nie możemy być na tyle silni, aby się obronić samemu i być suwerennym państwem?
Ja nie pytam, ja nie pytam, czy możemy, tylko czy jesteśmy.
Oczywiście, że tak.
Czyli armia jest w stanie nas obronić.
Zawsze od wieków broniliśmy się sami. Proszę pana, w Polsce mamy dwa miliony bezrobotnych, z czego około miliona nadaje się noszenia broni.
Świetnie, ale nie są przeszkoleni.
A, przed, a uważa pan, że kogo pan się boi? Kogo, ale z, z czyjej strony nam, z czyjej strony mamy zagrożenie?
Ale ja się nikogo nie boję. Ja pana, ja pana pytam, nie mam pojęcia.
Rosji? Rosja ma osiemset tysięcy żołnierzy, a mamy dwa miliony bezrobotnych, z czego milion nadaje się do noszenia broni, proszę pana.
A czy pan uwierzy, że Amerykanie by palcem kiwnęli, gdyby coś się zdarzyło? Ja panu daję słowo honoru, że Amerykanie nawet palcem by nie kiwnęli.
Okej, dobrze.
I po prostu nie chcę tutaj wojsk ani sowieckich, ani amerykańskich, ani chińskich. Chcę, aby Polska była wolnym krajem. Tyle.
Dobrze.
Mam takie prawo, myślę.
Excuse us. Come right here.
Czarnoskóry Amerykanin kieruje ruchem. Państwo sobie wyobraźcie, <laughs> Amerykanin, obywatel Stanów Zjednoczonych kieruje ruchem. Nie polski policjant, tak jak to być powinno, ale obywatel Stanów Zjednoczonych. On przegania Polaków, którzy tam sobie filmują. Ja rozumiem, że on robi to dla ich bezpieczeństwa, ale jakie ma prawo?
Nie, ja to jasne. To jest obelga.
To, to tak jakby, szanowni państwo, ktoś z was na środku e, głównej ulicy w Nowym Jorku zaczął przeganiać Amerykanów, że oni tu nie mają prawa stać.
<laughs>
Wyobrażacie sobie coś takiego?
To, to tak, jakbym dzisiaj wszedł do państwa domu i zaczął przestawiać wam meble z nie wiadomo jakich przyczyn. Nie mam do tego żadnego prawa.
A na dodatek, za moment Państwo to zobaczycie, jest tam e, Funkcjonariusz wojska amerykańskiego, konkretnie żandarmerii, która ma w kaburze pistolet i to nie jest pistolet na wodę, chodzi sobie wśród tłumu Polaków uzbrojona i kieruje ruchem. Panie Janie, czy my już jesteśmy pięćdziesiątym którymś stanem Stanów Zjednoczonych?
No to samo w sobie byłoby niezłe, panie redaktorze, gdybyśmy byli stanem Stanów Zjednoczonych, ale my jesteśmy tylko marną kolonią, której nikt nie szanuje.
Jak się okazuje później, e, polscy policjanci pojawili się tam tylko po to, żeby wypisać mandaty mieszkań- mieszkańcom Lublina, którzy no, stali w, na deptaku, który wybudowali jako mieszkańcy Lublina, jako podatnicy Lublina za własne pieniądze.
Polakom? No.
I nie chcieli przesunąć się, gdy jechał amerykański czołg.
Na koniec zaś mały przegląd prasy, prasy, która była już na naszym biurku w odcinku poprzednim, bo obok Gazety Wyborczej, która całkowicie to biurko zdominowała wtedy, był też tygodnik Solidarność. Numer, który ukazał się dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. No, nawet miesiąc nie minął jeszcze od pierwszych częściowo wolnych wyborów i w tymże numerze naszą uwagę zwrócił artykuł Nie prześpijmy reformy sądów, a jego autorem nie byle kto, Adam Strzembosz.
Szanowni Państwo, Adam Strzembosz to wielki autorytet prawniczy, osoba, którą często amerykańskie i niemieckie media w tej chwili w Polsce, media działające na terenie naszego kraju, przedstawiają nam jako autorytet prawniczy, który się często wypowiada na temat Trybunału Konstytucyjnego, czyli jednego z głównych tematów tych mediów w zasadzie. I on teraz twierdzi, że parlament nie może ingerować w składy sędziowskie. Parlament nie ma do tego prawa.
Czyli przespał reformę sądów, jak się okazuje.
Szanowni Państwo, dwudziestego dziewiątego czerwca osiemdziesiąty dziewiąty rok. My tu troszkę robimy za adwokatów Prawa i Sprawiedliwości z tego, bo tak nieudolnie się bronią, aż, aż mnie to dziwi.
Obejrzą, będą mieli argumenty.
Szanowni posłowie, szanowny panie prezesie, panie Jarosławie, niech pan wyśle panu Strzemboszowi taki materiał archiwalny w postaci tygodnika Solidarność, gdzie sam pan Strzembosz własnym autorytetem tłumaczy na stronie dziesiątej, kontynuacja.
A tak, tłumaczy na dziesiątej stronie akurat o tym. Mówi, szanowni państwo, że niezwykła rola jest przypisana przede wszystkim posłom i senatorom. To oni mają wprost zająć się tym, żeby wybierać sędziów. Mówi tak, niechże Sejm i Senat uzyskają wpływ na pierwszy skład Sądu Najwyższego, decydujący dla dalszego funkcjonowania tego sądu, dla jego wiarygodności i prestiżu społecznego. Potem mówi, posłowie i senatorowie, ich zaplecze polityczne i fachowe nie może być bierne. Panie redaktorze, ten człowiek Mówił, nie prześpijmy reformy, reformy sądów, ale chyba zapadł w jakiś sen, obudził się z zupełnie innym poglądem.
Pod, no cóż, mówiąc szczerze, każdy taki no, polityk, gdyby nakryto go na takiej sprzeczności, <laughs> tak, no to powinien się poczuć, żeby przynajmniej zjeść ten artykuł, prawda?
No tak.
No to nie jest rzecz trująca.
Możemy podesłać, <laughs> poświęcimy ten egzemplarz.
Eee, ale no tu, panie Adamie, no czas wydorośleć.
<laughs>
Jest mi bardzo głupio, że panu zwracam uwagę, pan ma już swoje lata, ale coś mi się wydaje, że przespał pan y, inteligencję pewnych ludzi. No doszliśmy akurat do archiwaliów. Niestety zmienił pan poglądy. Ja rozumiem, że tylko krowa nie zmienia poglądów, ale pan te poglądy zmienił znacznie. Wcześniej pan twierdził, że parlament jako jedyna sensowna i rzetelna reprezentacja narodu powinien ustalać składy sędziowskie, a teraz pan mówi, że parlament to nie może ingerować, że trzeba zachować neutralność korporacji, dość małej, ale wpływowej w postaci składu Sądu Trybunału Konstytucyjnego. Panie Adamie, wstyd, wstyd, jak za każdym razem będę pana widział w mediach niemieckich, brytyjskich, które tak ładnie bronią naszej demokracji, to będzie mi się przypominał artykuł pana autorstwa Nie prześpijmy reformy sądownictwa.
Dlatego my się podpisujemy pod pana poglądami, ale poglądami z osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Dokładnie.
I tak, żeby była jasność, mówimy tak jak Adam Strzembosz przed ćwierćwieczem. Dorobek Okrągłego Stołu musi być w całości wykorzystany. Kraj oczekuje ofensywności, zmian, radykalnych reform. Zgadzamy się z panem Adamem. Również tych w zakresie praworządności, do których w pierwszym rzędzie należy reforma sądownictwa. Reforma prawa represyjnego też jest ciągle przed nami. Nie prześpijmy reformy sądów.
Tym e, oczywistym stwierdzeniem kończymy nasz dzisiejszy odcinek.
dwadzieścia pięć lat temu, no nawet trochę więcej, oczywistym, dzisiaj już nie tak bardzo, ale dla nas wciąż oczywistym, szanowni państwo, tym stwierdzeniem dzisiejszy odcinek już kończymy.
Do zobaczenia.